Pragnę Was zaprosić na najpiękniejszą górę, która nosi imię Miriam z Nazaretu. W tradycji bizantyjskiej bardzo często Maryja jest przedstawiana na ikonach albo mozaikach jako wierzchołek góry, bo w niej i przez nią cudownie objawił się Bóg. Nie wiem, czy czasami tak macie, żeby spróbować zaglądnąć w serce samego Boga. Aby spróbować zastanowić się, jak to wewnętrzne Boże życie wygląda. Ja czasami mam takie szalone pomysły, że próbuję to sobie jakoś wyobrazić. Zresztą Pismo Święte nam dużo na ten temat mówi. Są te wszystkie dialogi między Jezusem a Jego Ojcem, są te opisy, w których Jezus idzie na modlitwę, one bardzo dużo mówią o tym, co tam się dzieje w życiu samego Pana Boga, wewnątrz Trójcy świętej. Ale przed wcieleniem też to życie to właśnie było pełne dialogu, rozmowy I próbuję sobie czasami wyobrazić, próbuję się zastanowić, jak taka rozmowa mogła wyglądać. Może przed taki dzień choć wiemy, że w wieczności jest tylko jeden dzień, to jedno wieczne teraz. ale taki dzień, kiedy Bóg Ojciec przychodzi do swojego syna i mówi mu: Wiesz co synu? chcę ci przedstawić Twoją przyszłą mamę Opowiem ci o tym, jaka ona jest. Bo od wieków myślę, jak ją ukształtować. Od wieków ją specjalnie dla ciebie, lepiej swoimi dłońmi kształtuję ją, żeby była najpiękniejszą kobietą na ziemi, żeby była najpiękniejszą matką, żeby mogła cię urodzić. I uczyniłem ją dziewiczą ziemią, taką jaka była pierwotnie w rajskim ogrodzie. Ziemią, która wydaje wszelki owoc, ziemią płodną, żyzną, taką, która może Cię urodzić. Uczyniłem niepokalanie poczętą, żeby żaden grzech, żeby żadna słabość nie dotykała Ciebie. Uczyniłem to ze względu na Twoją miłość do niej, ze względu na Twoją śmierć i Twoje zmartwychwstanie. Ona jest właśnie taka. Dałem jej największe serce, żeby mogła pomieścić w tym sercu całą miłość świata, którą dam w Tobie ludziom. A równocześnie uczyniłem jej serce najmniejszym, najpokorniejszym, bo nikt nie będzie na Ziemi tak pokorny jak ona. Taką dla Ciebie pomyślałem mamę. Popatrz, taka jest właśnie Miriam z Nazaretu. I tak sobie myślę, że kiedy Pan Jezus na nią popatrzył, kiedy całą swoją miłość przelał na nią, zanim jeszcze począł się w jej łonie, od wieków ją przecież kocha taką miłością, to wtedy też sobie pomyślał i powiedział: Ale wiesz co, tato? Ona jest przez ciebie stworzona taką piękną, ona jest przez ciebie tak cudownie ukształtowana, ale zobacz, że ona chociaż mogła popełnić grzech, tego nie popełniła. Zobacz, że ona o to piękno dba i ciągle je w sobie pomnaża i rozwija. Że ona ciągle jest wsłuchana w Ciebie i chce się Twoim słowem karmić. I zobacz, że ona tak niesamowicie tęskni za Bogiem, że ona tak niesamowicie pragnie, żeby Bóg ją wypełnił, że ja tato już jestem bezradny, ja już nie mogę dłużej czekać. Już trzeba iść na ten świat, trzeba się w niej urodzić i wypełnić tą jej tęsknotę. Chcę ją sobą wypełnić. Dlatego pozwól mi, Tato, już żyć na ziemię, żeby Miriam nie czekała dłużej. I kiedy Pan Jezus odpowiedział na tą tęsknotę Maryi, na to jej pragnienie, kiedy się w niej począł, najpierw przez wiarę, a potem w jej łonie, to wtedy spełniło się jej imię. Miriam, to znaczy wywyższona, ta najbardziej uboga, najbardziej pokorna. Stała się wielką, stała się wywyższoną. I to jest taki dzień, w którym chciałbym Cię zaprosić, żebyś wpatrywał się w Maryję. To jest taki dzień, w którym razem z nią wyśpiewaj hymn uwielbienia Boga, magnifikat. Wielbi dusza moja Boga, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wręcz tam jest na uniżenie swojej niewolnicy. Ona ma pełną świadomość tego, że jest u Boga, że sama z siebie nie jest tak cudowna, tylko Bóg ją tak obdarował. Ona ma świadomość, że sama z siebie jest grzeszna. Ale to Bóg zabrał jej wszelki grzech sprzed nóg. To Bóg ją uczynił bezgrzeszną niepokalaną i dlatego rodzi się w niej dziękczynienie, uwielbienie Boga to jest taki dzień w którym weź różaniec choć może czasami Cię męczy czasami Cię nuży trudno Ci się na nim skupić ale dzisiaj razem z Maryją zachwycaj się tym jaki jest Bóg zapragnij Boga tak jak Ona dzisiaj jest taki dzień w którym to Ty masz się stać Miriam z Nazaretu Czyli tak niesamowicie zapragnąć Boga, tak niesamowicie za Nim zatęsknić, żeby Pan Jezus był dzisiaj bezradny i powiedział swojemu tacie, trzeba dzisiaj do Niego iść, trzeba Go dzisiaj wypełnić, muszę się w Nim urodzić, bo nie mogę patrzeć na tę Jego tęsknotę i na nią nie odpowiedzieć. A jak to zrobisz, to potem pójdziesz przepełniony Bogiem tak jak Maryja do Elżbiety, w góry. Pójdziesz do swoich sąsiadów, do współpracowników, pójdziesz do sklepu, miejsca pracy czy szkoły. I wszyscy w tobie rozpoznają Jezusa Chrystusa. Tak jak Jan, będą skakać z radości na Twój widok, na widok Boga w Tobie. Tylko jedno pytanie. Czy tak jak Miriam z Nazaretu, tęsknisz za Bogiem?